Cześć, witajcie w ostatnim listopadowym odcinku. Dzisiaj otwieramy, tak jak ostatnio zapowiadaliśmy, znowu box, który jest nowością, czyli box, który zawiera,
Pokemona Xedaris Charge Collection Mumpim.
tak jest, Charizarda E X i Charizard E X jest tutaj w formie karty promo, ale co jest ważniejsze, są koszulki i jest magnetyczny holder, który zaraz Wam pokażę, jeśli się uda mi łatwo dobrać do tego boksa.
Magnetyczne holdery są różnych firm, ale najpopularniejsze są jednak... A to w sumie zaraz się przekonacie, jakie są najpopularniejsze.
Tak, pokażemy Wam wszystko, co jest w środku, żebyście wiedzieli, jeśli chcecie kupić takiego boksika, żebyście wiedzieli, czego się możecie spodziewać, tak?
Są różne typy. My już... Ja w sumie testowałem już wie- trochę.
Tak, Motyl jest specjalistą, jeśli chodzi o magnetyczne holdery u nas na kanale, więc jeśli macie jakieś pytania, co, co byłby w stanie polecić, to wszystko do niego, tak? Wszystko do niego, on tutaj się na tym zna.
Zamawialiśmy już budżetowe holdery po około sześć siedem złotych.
<coughs> Przepraszam.
Przyjechały w różnych stanach, ale traktuję je jako urozmaicenie do kolekcji i do bezpiecznego przechowywania kart, do czego są idealne.
Ciekawostka. Dobra, przechodząc do tego, co mamy tutaj. Jest holder z podstawką.
Podstawka z holderem Ultra Pro.
Tak, zaraz Wam wszystko pokażę, natomiast jeszcze chwilę wcześniej są koszulki z pięknym Charizardem. Tak, to jest nowość, chyba pierwszy taki boksik z koszulkami, w sensie w tej formie boksik, bo wiadomo, że w koszulki są w E T B i są w Tournament Collection, natomiast w takim boksie koszulek jeszcze nie było.
Mm.
Jak wygląda sam holder z podstawką, zaraz Wam powiem.
I są W P C oczywiście.
No, w W P C to wiadomo, że jest wszystko. Proszę, tu macie dowód.
Od dołu macie taką ala gumę. Tak, może nie gumę, ale bardziej taką.
Taki. No jest cały z takiego plastiku, który niekoniecznie będzie chciał się przemieszczać po niektórych podłożach. Natomiast tu jest sam holder.
Zobaczymy, czy Dezy będzie potrafił go otworzyć.
Czy Dezy będzie potrafił go otworzyć? Pewnie nie.
Jeśli Dezy będzie potrzebował pomocy, to służę.
Jest holder otwarty. Dwuczęściowy holder.
Od razu wam powiem, że jak otwieracie takie holdery, uważajcie tutaj na nóżki, bo było wielu takich, co przy otwieraniu wyłamali je.
No to pewnie spośród wielu takich jest motyl, a oprócz motyla jest jeszcze motyl i motyl.
O. Nie, mi się nigdy nie zdarzyło, bo patrzyłem poradniki, jak otwierać, a
Zaraz Wam pokażę, jak karta wygląda w środku. To najpierw wyciągnę Wam karty promo. Widzicie kodzik, więc już nie muszę Wam go drugi raz pokazywać.
Pierwsza karta promo.
Manderchar?
Jest to tak, Charmander jest wersja holo, natomiast nie jest to karta promo per se, to znaczy no po prostu nie jest kartą promo, jest to zwykły Charmander z Obsidian Flames, jak widzicie zero dwadzieścia sześć na sto dziewięćdziesiąt siedem, tylko w wersji holo. Druga z kart promo, Charmeleon, również nie jest kartą promo jako taką, jak widzicie dwadzieścia siedem na sto dziewięćdziesiąt siedem, to jest też Obsidian Flames i to jest zwykły Charmeleon, tylko w wersji holo. Natomiast tutaj już siedzi prawdziwa karta promo. Jest to Charizard E X. Jest, widzicie, macie zero pięćdziesiąt sześć promo. Tak, wiem, jest prawie taki sam jak ten w Obsidian Flames, ale cóż poradzić, on jest chyba w inną stronę odwrócony, tak? To jest ta cała filozofia stojąca za tą kartą promo, no ale to jest promo, tak?
Chyba tak.
W sensie chyba atak i wszystko inne jest z Obsidian Flames, natomiast sama grafika jest unikatowa dla tego boksa. Zaraz Wam pokażę, tylko w koszuleczkę spakuję.
To póki teraz pas-, po-, pasuje koszuleczki, ja wam pokażę, jakie boostery. Mamy taki booster.
Tak jest. Są dwa boostery z Obsidian Flames, dwa z Paldea Evolved i dwa ze Scarlet Violet, czyli w sumie porówno.
Dokładnie.
Porówno po dwa boostery z trzech pierwszych setów Scarlet, z generacji Scarlet Violet. Ja wracam do Was z Charizardem, którego na Waszych oczach pięknie spakuję.
A, a ja wymyśliłem nową koncepcję, może to mu się spodoba, że będzie na ślepo wybierał po pleckach boostery.
Na ślepo po pleckach boostery. Dobrze, na ślepo po pleckach boostery.
Dokładnie.
Wsadzam Charizarda w holder. Pamiętajcie, że jeśli chodzi o koszulki, no to to najmniejsze inery tylko.
Tak, nie każdy ine-, nie każdy inner jest innerem.
Ż- żadne inne nie wejdą. Nie no, są, są inery, które są drukowane, czy drukowane. Produkowane ciut większe i to już niestety, ale utrudnia pakowanie ich do holderów. Natomiast tu mi wszedł piękny Charizard razem z holderem. O, tak wygląda całość. Pokémon Trading Card Game. Jest piękny Charizard, który może stać u Was na półce. On jest troszkę pochylony, więc ładnie wygląda. To co? Przechodzimy do otwierania.
Wybierasz parzyste czy nieparzyste? I od której strony?
Zaczynam od tej.
Czyli bierzesz nieparzyste od lewej, prawej strony.
Obsidian Flames. Otwieraliśmy już Obsidian Flames. Nie przypominam sobie, żeby były jakieś duże ilości. Więc zobaczymy, co nas czeka. Ciekawe, że zaczęliśmy od Obsidian Flames akurat.
Dobra, booster rozpakowany. Dla chętnych kodzik, a dla niechętnych pokazujemy, co jest w boosterze. Jest Metal Energy. I tak, Crabrawler, Clefairy, ale mi ten Crabrawler się tam na dole poobracał. Town Store.
Drampa.
Fajna grafika, bardzo mi się podoba. Espeon, proszę bardzo. Sharpedo. I teraz wchodzimy w slot Reverse Holo Toxtricity, Reverse Holo Petrol Cap i Scovillain Holo. To jeśli chodzi o pierwszy booster, który otworzyliśmy z tego boksa, no całkiem średnio. No tak jak lecimy parzyście, to parzyście.
Nie parzyście.
Nie parzyście, to są nieparzyste. Dobrze, przepraszam. To Scarlet Violet. Czy Scarlet Violet nas tutaj czymś zachwyci? Zobaczymy. Kodzik. Kto ma złapać, ten złapie.
Tak to nie złapie, ten nie złapie.
Tak.
B.
Varoom, Clauncher, Skiddo.
Skidoo. Quaxly.
Proszę bardzo, jest i Starter, Fortress, Rocky Helmet,
Fortress. Rocky Helmet. Mabos.
Mabosstiff, Crocalor w wersji Reverse Holo, Duża Małpa w wersji Reverse Holo i Slowbro, tak jest, który jest nazywany przez Motyla Grubasem,
I slow. Zwolnij, bracie. Dokładnie.
jest w wersji Holo.
Ostatnia karta, jaką Dezy ma, to jest Paldea.
Paldea. To te możemy zbić ładnie tu. Jest i Paldea. <clears throat> Paldei mieliśmy sporo. Mnie niestety moje E T B niczym ciekawym nie poczęstowało poza jednym Pikaczem E X. Naprawdę. To był dramat, jeśli chodzi o E T B.
O.
Tak złego E T B nie miałem dawno jak, jak ta Paldea. No ale nie można mieć wiecznie szczęścia, tak?
Najlepsze E T B w historii to ja miałem chyba z Silver Tempestów.
Tak jest.
Na premierę.
Natomiast tutaj zaczynamy od Psychic Energy i lecimy Jigglypuff, Tadbulb, Girafarig i Great Ball.
Girafarig.
O, Saguaro, proszę bardzo. Farigiraf, Zweilous, Super Wędka w Reverse Holo, Kombi w Reverse Holo.
Super wędka.
<gasps> Proszę bardzo. I Saguaro w do niedawno zwanym Full Arcie, teraz to jest Ultra Rare. Ultra Rare mi się wydaje. Piękna karta. Bardzo mi się podoba, czyli można powiedzieć, że w tym boksie Paldea mi na razie zwraca to, co zabrała W T B. <clears throat> Dobrze. Weźmy tego boostera. Scarlet Violet. Dla chętnych, którzy chcieli zobaczyć, co to za booster. Zobaczymy, co Scarlet Violet zdziała.
Przekładamy i liczę na coś fajnego. Psychic Energy znowu. Lechonk, nasza ulubiona świnka.
Star.
Starly, Tarountula, Wattrel.
Quaxwell.
Proszę bardzo, piękny Quaxwell. Cyclizar, na którym można jeździć jak na motorze. Toedscruel. Znowu nasza ulubiona świnka, tylko w Reverse Holo. Cetoddle Reverse Holo.
I Armarouge.
Armarouge w Holo.
To teraz booster.
Mogę już otwarcie powiedzieć, że Scarlet Violet nie zachwyciła w tym boksie.
Mm, ale Paldea zachwyciła.
Paldea zachwyciła, a ma szansę zachwycić jeszcze bardziej, jak zresztą widzicie, bo otwieram drugi z boosterów Paldei. Fiku Miku i znowu Psychic Energy. Dużo Psychic Energy dzisiaj.
Hoppip.
Makuhita, Dunsparce, Nietoperek, Jet Energy, fajnie, jakaś grywalna karta.
Noibat.
Fighting Oled, Mabosstiff, Duża Małpa Reverse Holo.
Mabosstiff. Uuu.
Proszę bardzo. Quaxwell w Illustration Rare. Nie no, Paldea dzisiaj jest szczęśliwa. Ewidentnie. Piękna karta. I Mimikyu, znaczy Mimikyu w holo.
Mimikyu.
Przepraszam bardzo, literówka.
Obsidian. Jakiś tam. Od tej strony otwieraj.
Tak, Obsidian Flames. Nie, no nie zrobię tego wszystkim. Będą mieli zawrót głowy.
Kody będą ciekawsze do odczytania.
Ja i tak te kody pokazuję byle jak, więc... O, pyk. Ten akurat poszedł dobrze. Fire Energy. O proszę, dawno nie było. Lillipup.
Lillipupa.
Toxel. Charcadet.
Pawniard. Espeon.
Espeon po raz drugi dzisiaj.
Floatzel. Whiscash.
Crabrawler, tym razem Reverse Holo.
I Squat.
Skwovet, Reverse Holo i Darkrai Holo. Czyli można powiedzieć, że tak, Paldea tutaj jest ok, reszta meh, do przeżycia.
Paldea jest ok.
Natomiast fajnie, że mamy coś takiego. Tu już widzicie trochę, że to jest Charizard. No i jego
Pobratymcy.
poprzednie wersje. Tak jest. Dzięki, że z nami byliście, zarówno w tym odcinku, jak i przez cały miesiąc. Spodziewajcie się na początku grudnia kolejnego mini-tina, w którym będziemy zapowiadać, co jest na grudzień, a na pewno tak jest, a na pewno spodziewajcie się w grudniu czegoś dużego, bo, bo będzie coś dużego.
Dokładnie. Tin malutki, mały tin.
Zresztą zobaczycie w odcinku z mini-tinem.
Sa- cały, ca- cały grudzień będzie duży.
<clears throat> Tak, grudzień będzie dla nas duży.
I to nie przez jego długość.
Tak jest. Dzięki i do usłyszenia w następnym odcinku.
Cześć.